Chcę dziś powiedzieć, że masz w kościele do spełnienia bardzo ważną rolę, równie ważną, jak Ojciec Święty, i nikt cię w niej nie zastąpi. Ale zanim do tego przejdę, sięgnę do dzisiejszej Ewangelii. Otóż ma miejsce w niej paradoksalna sytuacja. Bardzo często jest tak, że ktoś mówi coś w sytuacji, o której możemy powiedzieć, nie przypiął, nie przyłatał. Że robi coś, co szokuje, co może nawet budzić jakiś komizm sytuacyjny. Kiedyś przeżyłem, żeby to zilustrować jakimś przykładem, nasuwa mi się na myśl taka sytuacja. Jedziemy w pielgrzymce na Monte Cassino. Ten, kto tam był, wie, że droga jest bardzo, nie, bardzo niebezpieczna. Trzeba bardzo uważać. Trudno się minąć jakimś większym pojazdom, Tego kierowca przed. Tą drogą, przed wjazdem na górę, mówi bardzo proszę teraz o spokój, o zachowanie ciszy. Mamy bardzo niebezpieczny odcinek drogi. I kiedy był w najbardziej niebezpiecznym momencie, w najbardziej newralgicznym punkcie tej drogi, nagle wstaje nasza pielgrzymka, starsza pani i idzie do kierowcy. Podchodzi i mówi: Przepraszam bardzo, czy mógłby pan mi rozmienić pieniążki? <grydy> Możemy sobie wyobrazić, jaka była reakcja tego kierowcy. Jezus. Po drodze w Galilei zapowiada apostołom, że będzie cierpiał, że przyjmie mękę i śmierć na krzyżu. Kiedy docierają do Kafarnaum, Jezus pyta, a o czym to rozmawialiście w drodze? A oni odpowiadają: No, posprzeczaliśmy się, kto z nas jest pierwszy, kto z nas jest najważniejszy. Tak jest w takiej sytuacji, kiedy Jezus mówi o swoim uniżeniu, o męce i cierpieniu. Na krzyżu, apostołowie akurat wtedy kłócą się o to, kto z nich jest pierwszy. Moi kochani, jest takie piękne opowiadanie Słowomira On W ogóle ma bardzo ciekawe opowiadania. Zachęcam do, do lektury. Czyta się no niesamowicie. Są niedługie, zawsze z jakimś morałem i przede wszystkim no, z dużą dozą humoru. Opowiadanie to nosi tytuł Bim i Bom. Otóż było dwóch klaunów. Jeden miał na imię BIM, drugi BOM. Ich numery cyrkowe były gwoździem programu cyrku. Byli rewelacyjni. Publiczność rwała boki ze śmiechu. Ich twarze na plakatach przyciągały tłumy, bo byli znani z tego, że warto przychodzić do cyrku ze względu na nich. Pisze autor opowiadanka, że jeden nazywał się BIM, drugi BOM, ale najważniejszy był ten spójnik I. On chyba robił to, że czynił właśnie to, że byli tak chętnie oglądani i przyjmowani. Pewnego razu, w pewnym miejscu, akurat ich cyrk się zatrzymał. Miał być występ tego cyrku. Było jeszcze sporo czasu. Postanowili pójść do fryzjera. Fryzjer mówi, proszę bardzo, następny. I wtedy Bim i Bom siadają razem na fotelu. To są jakieś żarty, mówi fryzjer. Przecież ja tu go osobno. Kto z panów pierwszy? Popatrzyli sobie prosto w oczy. Nigdy wcześniej nie postawili sobie tego pytania. Kto z nich jest pierwszy? Zrezygnowali ze strzeżenia, wychodzą z salonu fryzjerskiego już cały czas towarzyszy im ten temat, kto z nich jest pierwszy. Okazało się, że to pytanie już ich nigdy nie opuściło. Podobno, nawet jeden chciał drugiego otruć, a ten drugi z kolei udusić swojego przyjaciela. Pisze Mrożek, że ich numery przestały być popularne i wkrótce słuch o nich zaginął. Właśnie pytanie, kto jest pierwszy, kto jest ważniejszy, bardzo często zabija to, co najpiękniejsze w nas. Także w duszpasterstwie, kiedy zamiast zdrowej konkurencji między księżmi pojawia się Niezdrowa rywalizacja w rodzinie, kiedy rodzeństwo stara się, to też nieraz jest, zazwyczaj to jest powodem złego podejścia rodziców, że wymagają tego, by rodzeństwo musiało rywalizować o względy. Czy w zakładzie pracy, gdzie szef jest apodyktyczny, stawia poprzeczkę zbyt wysoko i pracownicy zaczynają walczyć o, pier o pierwsze miejsce. To zabija najlepsze, najpiękniejsze inicjatywy, najspanialsze pomysły. Z okazji tygodnia wychowania tegorocznego opracowaliśmy katechezy. I jedną z nich ksiądz Tomasz Chrzan, nasz katechetyczny, poświęcił świętemu Józefowi i zatytułował Mistrz Drugiego Planu. I tam podaje kapitalny przykład: nazywa świętego Józefa mistrzem drugiego planu. Podaję przykłady osób, które na drugim planie odegrały decydującą, jakąś y, bardzo owocną y, rolę. I takim mistrzem drugiego planu w polskiej kinematografii jest aktorka Krystyna Feldman. Nie widzę was tutaj, ale myśl, y, y, oczyma serca widzę, że jeden się uśmiecha. Na głos, na dźwięk tego nazwiska rodzi się uśmiech. No kto by nie lubił Krystyny Feldman. Genialna aktorka, właśnie mistrzyni drugiego planu. Raz tylko zagrała rolę pierwszoplanową Nikifora Krynickiego, tego malarza, prymitywisty z Krynicy Górskiej. Yy, rewelacyjna rola. Zagrała rolę męską. Ale co się okazuje? W jaki sposób zagrała rolę człowieka drugiego planu. Bo przecież za życia Nikt nie stawiał na Nikifora. Jego obrazy można było kupić za parę złotych. Dziś nawet nie chcę myśleć, ile kosztują. W czasie kręcenia zdjęć do filmu Nikifor miała miejsce taka sytuacja, która dla Krystyny Feldman była bardzo znamienna. Otóż postanowiła w przerwie między ujęciami pójść do baru, do restauracji zdrojowej. Ale ponieważ charakteryzacja trwała bardzo długo, makijaż, żeby się upodobnić do tego Nikifora, no, musiała poświęcić sporo czasu, więc nie zdjęła z siebie przebrania i tak ucharakteryzowana, poszła na obiad i została wyrzucona z restauracji, ponieważ obsługa potraktowała ją jako przybł przybłędę, który chce niepokoić korzystających z restauracji tamtejszych klientów. Wtedy pomyślała sobie: Dobrze jestem ucharakteryzowana i dobrze wcieliłam się w rolę Nikifora, bo nikt nie poznał aktorki. I tak jak on, zostałam wyrzucona z restauracji. On pewnie nie jeden raz to przeżywał, tułając się po uliczkach krynicy. Chrześcijaństwo można nazwać religią drugiego planu. W ogóle Pismo Święte jest księgą, gdzie role drugoplanowe są pierwszoplanowe. Najważniejsze wydarzenia nie rozgrywają się w Rzymie, w centrum tamtejszego świata, ale na prowincji. W Palestynie, w niewoli. Popatrzmy z dwóch braci: Ezaf i Jakub, ten pierworodny dziewcień, a ten, któremu nie należało, nie, nie należało się pierwszeństwo, przejmuje los swego brata. Synowie Jesego ma powstać nowa dynastia króla Dawida. Jese Samuelowi, który przyszedł posłany przez Boga namaścić. Kandydata na króla Izraela przedstawia wszystkich swoich synów. Jeden był prawdopodobnie wysoki, drugi silny, trzeci inteligentny. Cała już siódemka została przedstawiona, i okazało się, że Samuel przy żadnym z tych synów nie uzyskał potwierdzenia pana Boga, że to jest ten. Dopiero kiedy pyta się Samuel, czy rzeczywiście już nie ma żadnego, czy to są wszyscy synowie, Jestem mówi, no jest taki jeszcze jeden najmłodszy, ale on tu się nie liczy w tym, bo to jest taki pastuszek on tam pasie owieczki pod betlejem. Kiedy przyszedł Dawid, Samuel się uśmiechnął, mówi, tak, to ten. Bóg mi mówi, że on ma zostać królem Izraela, bo Bóg patrzy inaczej niż człowiek patrzy w serce, bo to, co najważniejsze, jest niewidoczne dla oczu, to powiedziałby San Esipieri. Moi kochani. Każda rola, jaką Pan Bóg ci daje w Kościele, jest najważniejsza. Nie ma ról pierwszo- i drugoplanowych. W ciele Chrystusa, którym jest Kościół, te członki najmniej liczące są najważniejsze. A więc to miejsce, które Pan Bóg ci wyznacza w świecie, w Kościele, w Twojej rodzinie, to miejsce, które jest misją. Specjalnie dla ciebie przeznaczoną przez Boga, tylko musisz pytać Pana Boga, do czego Cię wzywa tu i teraz. To jest miejsce jedyne, niepowtarzalne, i na tym miejscu nikt Cię nie zastąpi. Dlatego rzeczywiście paradoksalna była ta sytuacja, kiedy apostołowie kłócą się, kto z nich jest najważniejszy. Wszyscy byli najważniejsi, każdy na swoim miejscu i nie do zastąpienia. Moi kochani, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Właśnie skończył się Tydzień Wychowania. Na każdy dzień tego tygodnia przygotowaliśmy taką krótką, mini pogadankę. Za każdym razem poruszamy jakiś jeden problem wychowawczy, bardzo ważny, który nurtuje dzisiejszych rodziców. Jeżeli ktoś jeszcze nie, nie skorzystał z tych materiałów, serdecznie zachęcam. Tu jest taka zakładka, można tutaj nacisnąć i do nich się przedostać. Zapraszam. Znakomitym dopełnieniem dzisiejszego spotkania jest katecheza, pogadanka, taka rozmowa jak zwykle ciekawa księdza Piotra i księdza Mateusza o Kościele. Czy w Kościele jest miejsce dla grzeszników? Posłuchajcie ich pogadanki.